6137 przedstawień, 15 lat na Broadwayu, 280 milionów dolarów zarobionych na ludzkim nieszczęściu. właśnie jest A Chorus Line. O niedolach tych, którzy, używając e, cytatu z innego musicalu ze Spamalotu, wydają się najpiękniejszymi, najbogatszymi i najszczęśliwszymi ludźmi na świecie aktorów muzykalowych. Pusta scena. Zero kostiumów, zero dekoracji i zero fabuł. Podstawowy pomysł, przerobienie najkoszmarniejszego doświadczenia każdego aktora, czyli castingu, w materiał na musical. Na ten pomysł wpadł Michael Bennett, reżyser i choreograf. W połowie lat 70. organizował z tancerzami improwizacje na temat ich doświadczeń z pracy w teatrze. Nagał ponad 30 godzin ich relacji. Były to swego rodzaju terapie grupowe. Tancerze wyjaśniali, dlaczego postanowili szukać szczęścia w teatrze, opowiadali o swoim codziennym, niełatwym życiu. Działo się to w połowie lat 70. -tych. W Ameryce problemem było bezrobocie. Które dotykało również ludzi teatru. Zwłaszcza, że Broadway w tym czasie przeżywał kryzys. Warto podkreślić, że za udział w tych warsztatach Bennett tancerzom płacił. Niewiele, bo tylko 100 dolarów, ale zawsze. Z pomysłem przerobienia zgromadzonych historii na spektakl, Bennett poszedł do Josepha Pappa z Public Theatre, naszego dobrego znajomego z poprzedniego odcinka o Harry. Pab tym razem nie powtórzył błędu z her, do którego prawa tanio sprzedał i pozwolił przemknąć sobie koło nosa milionowym zyskom. Tym razem sam wyprodukował A Chorus Line na Broadwayu. Zapewnił utrzymanie swojemu teatrowi na kilkadziesiąt lat. Bohaterami A Chorus Line nie są gwiazdy ani nawet kandydaci na gwiazdy. To kandydaci do linii chóru, czyli do zespołu śpiewającego i tańczącego w muzykalu. Rzadko oddaje się im głos. W tym muzykalu autorzy zrobili właśnie to. Każdego stancerza wokalistów pokazali jako indywidualnego człowieka. Pozwolili im opowiedzieć swoje historie. Kogo tu nie ma? Cassie. Była już gwiazdą na Broadwayu, ale powinęła jej się noga i teraz desperacko szuka pracy, choćby w chórze. Paul. Jest homoseksualistą. Opowiada o upokorzeniach, jakie go spotykały w życiu z tego powodu. Dla Shili taniec jest ucieczką od unieszczęśliwiających ją rodziców. Diana to portorykanka z traumatycznymi doświadczeniami z lekcji aktorstwa. Potem w finałowym numerze One wszystkie te indywidualności stapiają się w nieodróżnialną całość. A właściwie nie wszystkie. Kandydatów jest 17, miejsc tylko osiem. I na tym polega gorycz, jaką zaprawiony jest A Chorus Line. Dzięki spektakularnemu finałowi publiczność często odbierała go jako opowieść o tym, jaki Broadway jest wspaniały. Ale była to raczej opowieść o tym, jakich poświęceń wymaga od aktorów. Opowieść o bardzo okrutnym, nieczułym i niewdzięcznym świecie, jakim jest teatr, a w szczególności Broadway. Okrutnym, nieczułym i niewdzięcznym, ale błyszczącym. A teraz.